Siemanko, miało być podsumowanie o powrocie z Anglii do Polski. Moje prawdziwe odczucia. Nigdzie tego nie zobaczycie u nikogo. Ale to się stanie w inny dzień, bo już jest za ciemno. Chciałem iść, nagrać, opowiedzieć, co czuję. Minęły już 2 lata, 4 miesiące. Dobry temat do opowiadania, powiem wam. Tym bardziej, że jesteście jeszcze między Polską a innymi krajami. Na pewno chcielibyście usłyszeć takie odczucia. No ale co? Przyjdzie inny czas. A teraz co? Idziemy z Magdą, wracamy na haciendę.
Hej! Piękny spacerek, piękna pogoda, 16 stopni dzisiaj.
Dokładnie. Lecimy, bo znajomi mają wpaść na kawę. Także to na tyle tej wrzuty. A jutro na nowo zmagania z turbodoładowaniem. Budujemy ten dom. Bo kwiecień, pamiętajcie, kwiecień. Życzcie nam powodzenia.
Like a bird on a tree.
Ale do domu nie idziesz.
I'm just sitting here.
Nie idziemy do domu, idziemy do mieszkania. Chodź, Maksiu, chodź.
I got time, it's clear to see.
Lecę na budowę. 6 rano, jak widać. Tak jak mówiłem, kwiecień. Ruszamy z tematem. Jestem na budowie. Robimy paroizolację i kręcimy regipsy. Trochę trzeba posprzątać budowę, jak się da, niepotrzebne rzeczy. I jedziemy z tematem. Magda przyjdzie lekko po 8, ja ogarnę to, co mogę, później w dwójkę założymy folię. Taka wrzuta. Zaznaczam, gdzie są profile, bo jak będziemy przykładać folię i regipsy, wtedy nie będziemy wiedzieć, gdzie się kręci. Obrysówka jest zrobiona z folii. Magda przyszła, przyniosła śniadanko.
Cześć.
Zjesz śniadanie i będziemy działać, nie?
Tak, powiem wam, że takie przygotowania bardzo długo idą. Mimo trzeba wszystko dobrze przygotować, żeby o niczym nie zapomnieć, poznaczyć. Samo kręcenie mam nadzieję, że pójdzie ciutkę szybciej. Chociaż też nigdy nie wiadomo, ale tak to idzie. To na tyle tej wrzuteczki, kochani. Dla was.
Mam nadzieję, że dzisiaj uda nam się przykręcić te profile. Najpierw tą folię, tak, izolacyjną, a potem regipsy.
Mówisz o regipsach.
No, a co ja mówiłam?
Profile.
A, regipsy, no.
Dużo się zastanawiałem w ogóle nad tymi światłami, także pół godziny albo godzinę jeszcze spędziłem zastanawiając się, no bo najwygodniej by mi było, powiem wam szczerze, że najwygodniej byłoby przykręcić GK płytę, wziąć otwornicę, wypieprzyć 4-5 dziurek na halogeny i temat jest zamknięty, tylko ta paroizolacja mnie dobija, to mnie tak dobija ta paroizolacja, szczelność tej paroizolacji, że szok. Nie mam pojęcia, niektórzy w ogóle nie stosują i żyją, kurczę, a tu takie wymogi przyszły teraz co chwilę dokładane, że ja nie wiem czy posłuchajcie, wkładając światełko do góry, czy tam na pewno jakaś wilgoć by wleciała? Czy to nie jest czasem przedobrzone przez producentów, żeby więcej materiału im schodziło? No bo tak naprawdę jak nie trzeba żadnej paroizolacji robić, no bo przecież nie oszukujmy się, płyta GK i tak wszystko szczelnie to zakryje, takie jest moje zdanie. Zobaczcie sobie tutaj na przykład. Jest płyta. Ona jest porządnie robiona jeszcze, słuchajcie, zakładami, szpachlowana jest, później gładź przychodzi. Jak tam wilgoć ma się dostać? Bo wilgoć jedynie się może dostać z tego pomieszczenia, z dołu. Czyli którędy ma wlecieć, jak wszędzie, słuchajcie, jest to uszczelnione. Wszędzie. Nie wiem.
No ale tak wiesz, tak jak właśnie mówią, jedni robią, drudzy nie i...
Wszyscy... Mi się cały czas wydaje, że to powinno być robione jak jest wełna. Bo wełna ma przeloty, ale piana? Piana wykręciła taką szczelność, że...
Że nie wiem, czy by było zaciąganie. Wełna sama w sobie zaciągnie, zawsze gdzieś się dostanie ten cuk w wełnie, przecież tam jest taki przelot, że zaciągnie, ale piana jest za szczelna. Jej nie zaciągnie, także nie wiem, tak mi się wydaje, no ale... Daję, bo tak mówię, kurczę, bo teraz widzicie. Teraz będę musiał, jak już zaciągnę tą paroizolację tutaj, to później będę musiał się wkręcić następnymi stelażami, czyli będę musiał zrobić następną zabudowę tylko po to, żeby wypuścić halogeniki lub światełka, no już tam nieważne co, ale tylko dlatego, żeby nie przeciąć tej paroizolacji. Czyli w paroizolacji robię następną zabudowę. Kurczę, dość, że dużo czasu, dużo pieniędzy tracę. Dużo, no... Szkoda gadać, szkoda gadać. No nie wiadomo, czy to jest wymysł producentów, tak samo płytowanie na dwa razy. Kurczę, ludzie płytują na raz i się śmieją z tych, co płytują na dwa razy. Wyrzucą pieniądze, bo na raz podobno dobrze zrobiony sufit, bynajmniej krzyżowe stelaże, to i tak nie pęka. Ja wam to pokażę, ja będę płytował na raz, ja tylko i wyłącznie zapłytowałem to na dwa razy. W razie, jakby mówiłem, w klatce nie można się dostać, bo jest wysoko, no to to będzie dobrze zrobione, znaczy dobrze zrobione, no to też jest dobrze zrobione, także zobaczymy, czy to będzie pękać, nie? Tak samo jeszcze te taśmy ślizgowe, którzy producenci wymyślili i się zakłada na ścianie. Pierw chyba taśmę ślizgową, tak mi się wydaje, jak gdzieś to widziałem, ale teraz nie jestem pewna. Dopiero później te narożniki. Ale czy to też nie jest podwójna taśma? Kurczę, jedna trzyma, podwójną się zakłada. Ja wam to pokażę. Ja wszystko robię na jednej. Nowy budynek, który powinien pracować i pękać. Bo jakbyście sobie tutaj zobaczyli, zobaczcie, tu jest cała ściana pęknięta. Tutaj. Nie wiem, czy światło. Tu ona idzie odtąd, odtąd, pękła dotąd.
Nie widać, no. No tu gdzieś dotąd.
Czyli cała ściana tutaj pękła.
Czyli tutaj trochę zostało.
No są pęknięcia. Jest faktycznie.
Ale to dopiero też niedawno, nie? Bo ja nie widziałam wcześniej.
Magda, bo ty nie patrzysz, także nie mów, że ty coś nie widziałaś, bo ja wszystkie pęknięcia widzę w domu. Budynek pracuje, także na pewno osiada i gdzieś tam rysy będą. To nie są pęknięcia, słuchajcie, to nie jest rozszczep, to jest rysa, nie?
No rysa.
Także tam była jeszcze i też jedna rysa. Tutaj też były.
No tak, ale to normalne, że budynek pracuje, nie?
No wiadomo, no i budynek pracuje, strzela, w blokach też są pęknięcia. No i wtedy wiadomo, tam założę oczywiście, o zobaczcie, tu jest pęknięcie.
Tutaj jest pęknięcie też. Po tej stronie też jest pęknięcie. Tutaj. Czyli tam, gdzie są pęknięcia teraz widoczne, budynek ile już ma czasu? Rok ponad stoi.
No w maju, no rok będzie.
Także on jeszcze pracuje. Tam oczywiście będą siatki pozakładane albo fizeliny przed gładzią, bo to by wyszło na pewno, to takie coś to ja wiem. Ale właśnie jest pytanie, no jeszcze się nie spotkałem, żeby po założonej siatce albo fizelinie, albo cokolwiek są pęknięcia. Bo nowy karton gips typowo nie ma prawa się rozszczelnić, tylko na łączeniach, ale łączenia są zaklejane. Także tak to wygląda, nie? No dobra, tak czy siak płytujemy na raz. Będą te taśmy Amerykany wklejone. Będę monitorował, czy jakiekolwiek pęknięcia się pokazały gdzieś, jak nie ma podwójnego płytowania. I albo obalimy ten mit, żeby nigdzie podwójnie nie płytować i nie wydawać pieniędzy niepotrzebnie, bo to może być naciągane, przez producentów, bo jednak jeden dom na przykład zużyje się, nie wiem, 100 metrów kwadratowych płyty GK, a tak trzeba dać no 200, nie? Czyli razy dwa. Producenci zarabiają razy dwa tylko dlatego, bo wprowadzili duży marketing. No ale to zobaczymy, nie? Zobaczymy, jak to wygląda. Jeżeli tutaj w tym domu nic nie pęknie po jednym płytowaniu, także nie ma sensu nigdy płytować dwa razy.
A jeśli pęknie, to...
Jeżeli pęka, no to płytujemy dwa razy wtedy, normalne. Bo będzie dobrze można zmonitorować po tamtym płytowaniu i po całym domu. Dobra, to na tyle. Idę jeść śniadanie, bo wyskoczyłem bez śniadania i spróbujemy dzisiaj zadziałać, chociaż wolno nam to idzie. Już nie ma mojego ziomusia, który mi tam pomagał i który mnie nauczył właśnie kręcić i taśmować te płyty GK. Tam pisaliście, że ja nie mówiłem, że sam robię. Słuchajcie, nie wiem dlaczego takie komentarze, to chyba ktoś, kto dobrze nie słucha.
No właśnie, u mnie też komentarze takie się pojawiały.
Mówiłem, że lecimy z robotą, wiadomo, że Magda robiła jedzenie. Ja nie każdego ziomusia będę pokazywał, który tutaj u mnie coś robi. Nie? Także tak to wygląda. Mam pomoc od czasu do czasu, ale też lecę czasami samemu, a to zresztą nie ma znaczenia, nie?
Ja też głośno mówiłam, no.
Robota się posuwa do przodu i to jest najważniejsze, bo kwiecień się zbliża. Na tyle. Żółtaczka nasz dom dopadła.
Cofnij, Magda, trochę. Nie, tam ścianę, odciśnij. Łączymy całą paroizolację. Nożyczki na drabinie wiszą. Tak to wygląda. Paroizolacja jest szczelnie połączona wszędzie. Znaczy jeszcze nie jest dokończona. Jeszcze przy kielich muszę owinąć, kable muszę owinąć, tu dół, ale ogólnie poleciliśmy dwoma płatami, nie? Także ja jestem zadowolony ze swojego zawodu piekarza. Także dobrze mnie tam nauczyli w szkole zawodowej zakładać paroizolację. Przejadę sobie rękawiczką, żeby wszystko dobrze docisnęło. I będziemy niedługo kręcić rigipsy. Weźmiemy potworka, maszynę.
Całe szczęście, że ją mamy, bo <laughs> ja bym nie dała rady tego przytrzymać tobie.
Dwóch facetów jest ciężko utrzymać płytę 2,6, bo jeden na końcu fizycznie musi ją trzymać, a drugi musi kręcić, także bez maszyny ani rusz. Mamy XXI wiek. Bez maszyny to sobie można kręcić płyty dwumetrowe, a nie 2,6.
Tak to wygląda i lecimy sobie z tematem. Jak wam się pogoda podoba, pokój na żółto, co? Full wypas, co? No i o to chodzi w tej paroizolacji. W tej chwili, jakbym tutaj z węża wodą lał, to wilgoć nie ma najmniejszej szansy, żeby przenikła pod izolację. Tylko mimo to, jakby gdzieś była drobna szczelinka i zaciągałoby wilgocią, to piana pur jest tak zrobiona, że ona jest otwartokomórkowa i tak wszystko wychodzi i ucieka, nie? Także tak jest dom skonstruowany. Dobra, to na tyle tej wrzuty, bo my lecimy dalej. Kwiecień jest najważniejszy. Tam mi pisaliście, że może trochę dalej, może trochę dalej.
Mówili, że wakacje, no.
Walczymy o kwiecień, nie? Nie musimy wejść na gotowo, ale chcemy wejść. To na tyle.
Tak, dokładnie.
Na tyle.
Może tam na prawo? Mhm.
Czołg.
No, plus ciężar jeszcze u góry, nie?
To trzeba będzie kombinować teraz, bo ona miała być w inną stronę. Hej!
Na zdrowie.
Nie szczekaj na pana. No dobra. Co, płytujemy. Nie wiem jeszcze w jaką stronę. Chciałem sobie przymierzyć w ogóle. Już widzę, że tutaj mi się nie schodzi, czyli to miało być jednak w drugą stronę. Te 1,20 m, ale to z kolei trzeba w tą stronę obciąć. No takie rzeźba, rzeźbić, rzeźbić, jeszcze raz rzeźbić. Widzicie maszynkę jak działa.
No do jakiej wysokości ona podniesie?
Nie wiem, 3 metry na pewno, nie?
Aha.
Także nie ma żadnego problemu. I tak działamy sobie. To na tyle tej wrzuteczki.
Wiesz co, ja chyba pójdę z tej strony, bo tutaj dosyć może być ciemno. O.
Pierwsza nasza samodzielna płyta.
Pierwsza z wielu.
<laughs>
<laughs> Dopiero pierwsza, gdzie tu reszta?
Tysiące śrubek. Nie ma prawdziwego automatu, żeby tylko nadusić i już by było, tylko trzeba kręcić pojedynczo. Pomalutku, pomalutku, a czas nas goni, nie? Ja tu będę widział. Laserek sobie nastawię tam, gdzie profil leci, żeby kręcić. Mam. Mamy to. I tak sobie kręcimy. Po jednej śrubce, później następne, następne. I zobaczymy, dokąd dojdziemy. Dokąd to nas zaprowadzi. Aż się wierzyć nie chcę, że taka mała śrubka w tak miękkim karton gipsie i to się trzyma, nie?
No, że kurczę, wiesz, nie spadnie, nie? No dobra, jest ich... Trochę jest tych śrubek, no ale...
Działamy pomalutku.
Jak myślisz, ile takich płyt tutaj będziemy musieli zużyć?
3,5 w tą stronę.
I potem jeszcze ten cały tutaj skos.
Skos dla mojej jest trudny, bo trzeba laserem złapać linię dolną i górną, nie?
No, tutaj.
Zobaczymy, jak to wyjdzie. Dobra, to na tyle tej wrzuteczki. Trzecia płyta idzie jak krew z nosa, powiem wam, żeby to wszystko poodmierzać i były pełne płyty, to naprawdę trzeba się postarać i dokładnie to robić. No taka zabawa, nie?
Trzymaj, misiu. Zaraz ten. Zaraz spróbujemy to cyknąć i będziecie świadkami, jak to się robi od podstaw. Tylko musimy gdzieś tu kamerę umocować. Nie wiem, czy damy radę, czy będzie widać. Lepiej, żeby się nie przewróciła. Nie mamy stojaka?
Nie jest chyba, nie wiem. A tam w pokoju coś jest?
Jest tu stojak, ale nie mamy metalu tego.
To weź drabinę i tak przy drabinie może. Albo tu w rogu.
Ja będę potrzebować drewna. Dobra, my tylko założymy. Jak się nagra, to się nagra. Widać coś? Coś widać.
Widzę.
No to jedziemy z koksem. Dobra.
Czekaj.
Magda, mój pracuś, normalnie płyty GK podnosi.
Mówisz do mnie?
Ile?
No tak, trochę. Podnieś.
Nie, musimy podnieść.
Podnieś, podnieś. Już?
Tak dobrze?
Mhm.
No dobra. No to cyk. Tu ją zabezpieczę. Trochę nastawię. Dobra. Windujesz czy ja?
No ja, nie? Znaczy nie, ten kawałek to ty. <laughs> Trochę na głowę. Dobra.
Jeszcze nie.
Okej, musimy tam koniecznie.
Ster na lewo, sterniku. Dobra, ja już tam wchodzę, bo się będzie blokować, ale pierw kabel, nie?
Kabel, kabel, ale jeszcze tutaj mamy te nogi.
Kabel już jest. Praktycznie. Dobra. No to jedziesz do góry. Stop. Teraz trzeba wszystko poprzesuwać.
Dobra, ja sobie tam ułożę. Tak. Nie wiem, czy ten amostat będzie pasować. Bo ja go do milimetra waliłem. Może coś trzeba podpiłować. Zobaczymy. Dobra. Podnieś trochę. Dobra. Trzeba to czarną ściągnąć.
A wtedy było lepiej to koło tutaj miałam, to widziałam tutaj też, nie?
Dobra, dobra, ja będę. Ja jestem od patrzenia, a ty jesteś od robienia.
Ale ja też patrzyłam. Tak. A teraz tego nie widzę, nie?
Nie musisz widzieć. Jak jesteś ślepa, to lepiej dla mnie.
Tak.
No dobra. Jedziemy. Spermik. No daj jeszcze.
Musisz twoją do ciebie, bo tutaj zachodzi. Dobra?
Tak? To trzeba cały masz. Nie, dobra, niech on pręży wtedy. No. Daj. No, dajesz. Zobacz, czy tam jest, się schodzi.
Nie, musisz ten dopchać.
Ja lubię dopychać, także jest okej. Dawaj.
Dobra. Chwila prawdy.
Jaka igła.
Uuu! Uhu! Udało się!
Tu nic nie wychodzi z przypadku, Magda, tu jest...
Tylko tu musi mocniej gdzieś, nie?
No to weź dociągnij. Śmiało. Dobra, bo się sznurki pozrywają. Siedzi.
Ale tutaj musisz, Emil. Tu jest coś.
Zaraz sprawdzę. Ja to dobrze obciąłem. Lico jest. Ale fuks. Co tam się stało? Nie, no spoko. Tutaj trzeba dobrze puknąć tylko.
Uważaj te kwiaty delikatnie.
Ja delikatnie to mam na imię.
Dobra.
Kurczę.
Co?
Ja bym miał komuś za to zapłacić. To mi powinni za to płacić. Tak to by każdy chciał mieć dom zrobiony. Dobra.
Żeby nie było. Zapalam światło, daj latarkę. Przyświeć. Trzeba pokazać.
Idealnie wycięta, nie?
Ale to weź tą, bo to nie będzie widać, Magda. Tu masz. Tak. Świeć, ok. No i teraz pokażemy. Tak jest wycięte, sfilcowane. Tutaj wszystko jest na pół stelaża. Tak, tam wszędzie dochodzi na igłę. Tutaj tak wyglądają nasze łączenia. Proszę bardzo. O, tu to nie ma znaczenia, bo tu skos dochodzi, nie? Tu ważne, żeby wszedł w profil. No i tutaj mamy jedną długą, tu jest połóweczka, tu jest całe, kręcimy długą 48, bo sobie zmierzyliśmy, mieliśmy taki odpad. No, kochanie, kto? Kto jak nie my? Prosiaczku. Prosiaczku?
I sufit zrobiony.
Knurku. Dobra, przekręcamy. Na tyle tej wrzuty. Zawijamy się. Koniec na dzisiaj. Wykręciliśmy prawie sufit. Brakuje nam tam jednej sztuki. Także olewamy to na dzisiaj, zostawiamy. Jutro przyjdę o 6 rano i wykręcę to. Także to na tyle tego filmu. Cześć, trzymajcie się.